Witam Państwa serdecznie, Szymon Kowalski, K W P. W tej części samouczka stworzymy sobie otworki pod śrubki i pod bolce w, na w naszej pokrywie gniazdka. Służy do tego opcja, my możemy to wycinać ręcznie, ale lepiej jest użyć opcji kreator otworu. Opcja ta umożliwia nam stworzenie gotowych otworów w danym standardzie. W naszym wypadku będzie to standard I S O. Wybieram sobie M dwa z pogłębieniem walcowym. Jako pozycję wybieram sobie tą naszą krawędź. Oczywiście chcemy, żeby koncentrycznie znajdował się ten otwór względem naszego środka układów współrzędnych. Przeciągam do niego, stworzona jest relacja. OK. W taki sposób bardzo szybko jesteśmy w stanie stworzyć wszelkiego rodzaju otwory. Kolejna rzecz, jaka znajduje się w mojej pokrywie, to taki pewien rodzaj, taki pewien rodzaj tutaj wyciągnięcia kwadratowego osiem na osiem. Rysuję sobie coś takiego. Dodam re-, nową relację, jedną z wciśniętym kontrolem, drugie równe. Teraz nasze brzegi naszego prostokąta są równe, powstał kwadrat. Oczywiście wymiaruję to na osiem milimetrów, no i zaokrąglę na jeden. OK, OK, OK i OK. Tam troszeczkę z wymiarem ma problem, ale wymiar i tak pozostał. Dobrze. Teraz robię wyciągnięcie tego naszego konturu na cztery milimetry. To wyciągnięcie w gniazdku służy temu, żeby ono było odpowiednio ustawione względem dalszych części. Kolejna rzecz, troszeczkę bardziej zaawansowany kreator otworów. Znowu tw-, wybieramy kreator otworów, tym razem zwykły otwór z I S O M cztery.
Ale w pozycji dodajemy sobie trzy pozycje i dalej tworzymy szkic. Wybieramy sobie linię środkową, tworzymy sobie cztery linie. Tutaj usunę relację. Znowu wybieramy linię środkową. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Zaznaczam wszystkie nasze linie. Wybieram relacje równe. Kolejna relacja. Wybieram te dwie linie współliniowe. To działa mniej więcej w ten sposób, że one cały czas występują w jednej linii. Teraz kolejna relacja prostopadne. Dobrze. Te dwie nasze linie będą prostopadne. Teraz wypadałoby ustalić odległość. Wybieram sobie dziesięć i kąt. Wstępnie niech to będzie kąt czterdzieści stopni. Teraz przeciągam nasze punkty, w których będą nasze otwory, na odle- do końca naszych odcinków. Tworzą się relacje wspólne. OK. Nasze otwory zostały utworzone. Teraz troszeczkę o edycji tego. Tutaj oprócz szkicu naszej operacji jest nasz szkic, który powstał, w którym mamy wyznaczone, jak mają, gdzie mają występować nasze otwory. Wyedytujmy go. Jeśli mi się to nie podoba, chcę na przykład piętnaście stopni. OK. Wprowadziliśmy zmianę. Jeśli chcę, powiedzmy, zupełnie w drugą stronę, wpisuję trzysta sześćdziesiąt minus piętnaście stopni. OK. Tak jak widzimy, możemy te otworki wtedy bardzo szybko, bardzo sprawnie przestawiać. Wpiszmy mu teraz zero, tak jest w mojej wersji pokrywy. No i na tym możemy śmiało powiedzieć, że nasza pokrywa gniazdka została już utworzona. Dziękuję bardzo.